Rozmowa dnia w Radiu Wrocław. Zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Dzień dobry, a naszym gościem jest dziś poseł Koalicji Obywatelskiej Bogdan Zdrojewski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie pośle, panie prezydencie, do wyborów samorządowych coraz mniej czasu. Do 16. Ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, mają czas na to, by zgłosić między innymi swojego kandydata na prezydenta. Myślę, że wiele osób w tej chwili oczekuje odpowiedzi od pana właśnie a propos obecności tutaj pana w tym studiu na chwilę przed tym deadline'em. Co zrobi Platforma Obywatelska?
Muszę przyznać, że jestem zdezorientowany, a skoro ja jestem zdezorientowany, to co dopiero sami wrocławianie. Planowaliśmy cały czas zgłoszenie, Rada Regionu i Zarząd Regionu, ale także powiatu. Byliśmy prawie pewni, że tą kandydaturą najwłaściwszą z naszej strony będzie Michał Jaros. Nie otrzymał on jednak do tej pory zgody, takiego zielonego światła, więc stoimy wszyscy.
I zatrzymajmy się tu na chwilę. Dlaczego?
Tego nie wiem. Wiem natomiast o jednej rzeczy, że były prowadzone negocjacje i konsultacje dość szerokie. One miały charakter taki trochę zewnętrzny, natomiast ważna była jedna okoliczność, która ma charakter polityczny. Otóż cały czas w tej koalicji obywatelskiej jest wiele nurtów, w tym nurt samorządowy. On miał kształt w takiej formule prawnej tak dla Polski. Zakładał ten ruch dawno, dawno temu prezydent Warszawy, Rafał Trzaskowski, ale w nim przynależeli także i prezydenci innych miast, w tym także Wrocławia. I oczywiście ten ruch ma swoje prawa, ma swoje także ambicje, ma swoje także oczekiwania i prawdopodobnie ten nurt w jakimś sensie postawił określone warunki, w tym dotyczące Wrocławia.
No i jak to wszystko mają rozumieć wyborcy i wrocławianie, a może przede wszystkim wrocławianie? Jeśli były prezydent Wrocławia, jeden z liderów Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku, czyli Bogdan Zdrojewski, na kilka godzin przed deadline'em mówi, że jest zdezorientowany.
Co wrocławianie mają o tym sądzić?
Tak.
No szczęśliwi nie są. Szczęśliwi nie są, bo woleliby mieć bogatą ofertę kandydatów, wolą mieć wybór i wolą mieć takie przekonanie, że w wyniku tych wyborów 2024 Wrocław ruszy z kopyta, tak mówiąc w dużym skrócie. Natomiast dwie rzeczy chcę podkreślić, żeby nie było wątpliwości. Bardzo ważne w polityce jest, aby ekipa, która sprawuje obecnie władzę, Koalicja Obywatelska, PSL, Trzecia Droga, Lewica, żeby wewnętrznie, krótko mówiąc, się nie skłóciła, nie doprowadziła do sytuacji, bo tego nam wyborcy w Polsce, nie tylko we Wrocławiu, po prostu nie wybaczą. Więc oczywiście pojawiają się pewne koszty rozmaitych kompromisów. No dziś mamy na stole ten najważniejszy spór, jaki no po prostu przez Sejm się przetacza i on jest naprawdę gigantyczny. To jest spór o ustawę aborcyjną. To jest spór właściwie taki, no wiadomo, że on ma charakter bardzo, bardzo polityczny, Ale on ma swoje koszty. Wszyscy się martwią, żeby w efekcie tego sporu nie rozpadła się koalicja. Od razu powiem, że nie rozpadnie się. Wszystko wskazuje na to, że się nie rozpadnie.
No okej, ale wróćmy do Wrocławia.
Proszę bardzo.
No to czy może pan ostatecznie rozstrzygnąć kwestię tego, co się wydarzy za kilka godzin?
Z mojego punktu widzenia żaden z kandydatów nie uzyska akceptacji w tym sensie, że nie będzie kandydatem formalnym Koalicji Obywatelskiej. Wszystko w tym kierunku zmierza, czyli nie będzie tej decyzji zielonego światła dla własnego kandydata. Natomiast wybór pozostawi się samym wrocławianom, co jest oczywiste.
Czyli Platforma oddaje trochę walkowerem Wrocław?
Nie, tego bym zdecydowanie nie powiedział i to z dwóch powodów. Po pierwsze, proszę zwrócić uwagę na to, jak wygląda kampania, jeżeli chodzi o Radę Miejską Wrocławia. Koalicja Obywatelska, bo to cały czas jest koalicja, nie tylko Platforma, wystawiła bardzo silną listę. I muszę powiedzieć, że ja tutaj nie mam żadnych wątpliwości, że listy przygotowane przez Platformę, przez także naszych koalicjantów są naprawdę bardzo, bardzo dobre. To są chyba najlepsze listy po dwóch dekadach, tak mogę powiedzieć. Tam na tych listach znajdują się zarówno ci, którzy do Rady wracają, jak Maciek Zieliński, ci, którzy w tej Radzie pełnią bardzo ważne funkcje i są już w jakimś sensie niezwykle doświadczeni, jak Agnieszka Rybczak, ale też mamy bardzo dobrą sytuację, bo wchodzą ludzie nowi, bardzo z miastem związani, jak na przykład Tomasz Owczarek, jak Magdalena Razik-Ciszka. To jest naprawdę świetna ekipa. Również jeżeli chodzi o sejmik, mamy dobrą sytuację. Bardzo się cieszę, że Renata Granowska, dotychczasowa wiceprezydent, która sprawnie radziła sobie z oświatą, startuje do sejmiku. Ten sejmik również będzie dla nas bardzo ważny. Więc nie jest tak, że oddajemy cokolwiek walkowerem, natomiast szkoda, że nie ma tej wisienki na torcie w postaci kandydata, własnego kandydata, dobrego, znakomitego kandydata na prezydenta Wrocławia.
A pan jest za tym, żeby pan prezydent Jacek Sutryk kontynuował swoją misję?
Wielokrotnie u pana w audycji także mówiłem o tym, że ja nie jestem usatysfakcjonowany z obecnej kondycji miasta. I uważam, że popełniono wiele błędów, które sprowadzały się przede wszystkim do zaniechań. Ale jestem też przeciwnikiem takiego krytycyzmu, który się pojawia, takiego totalnego, że w mieście dzieje się jakaś tragedia. Jacek Sutryk nie spełnia moich marzeń, nie spełnia moich oczekiwań, ale daleki byłbym od tego, aby odmawiać mu prawo do reelekcji.
Rozumiem. To zmieniamy temat. Chociaż nie, jeszcze jedna kwestia sobie myślę na gorąco. To co będzie z posłem Michałem Jarosem? Jaka przyszłość polityczna przed nim? Jak pan to widzi?
Michał Jaros skoncentrował się na mieście. Takie były jego pomysły polityczne. Skoncentrował się też po części na regionie. Chciał i według mojej oceny uda mu się, zresztą trzymamy wszyscy za to kciuki, aby krótko mówiąc wygrać wybory do Sejmiku Województwa. Po czasach tego nieszczęśliwego rządzenia przez PiS i tak zwanych bezpartyjnych samorządowców, bo to też odrębne nieszczęście.
I on ten sukces uzyska. I jak ten sukces uzyska, to oczywiście potwierdzi swoje kompetencje także i ambicje, także inne. Natomiast to już od niego zależy, czy będzie chciał po tym wszystkim, co we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku osiągnął, iść w ławy rządowe, czy nie, czy będzie chciał kontynuować jako szef regionu swoją kampanię. No, jeszcze jedna zostaje przed nami, kampania wyborów do Parlamentu Europejskiego, niezwykle ważna, ona będzie miesiąc później się zacznie, więc tych zadań na Michale wciąż sporo czeka.
I pan się wybiera do Europarlamentu?
Nie, nie sądzę. Jego ambicje cały czas są bardzo, bardzo polskie.
Ale czy pan się wybiera?
Czy ja się wybieram? Ja zadeklarowałem. Wcześniej zadeklarowałem, że jest taka gotowość. Nie jestem zdeterminowany, ale wróciłbym do Parlamentu Europejskiego, patrząc też na obecne funkcje, które pełnię. W samym Sejmie jest ich bardzo dużo, ale są to cały czas funkcje, które nie do końca mnie satysfakcjonują, tak bym powiedział.
Rozumiem. No to teraz już naprawdę zmieniamy temat, choć zostajemy w kraju. Obniżona stawka VAT na żywność będzie obowiązywać tylko do końca miesiąca. To oznacza, że ceny produktów, wielu produktów pójdą w górę. Czy tak powinno być? Czy pan jest fanem tej decyzji?
Panem to nie, natomiast wbrew takim ocenom powierzchownym to jest dobra decyzja, bo ona wynika po pierwsze ze zmniejszonej inflacji, poprawy sytuacji, jeżeli chodzi o rynek, natomiast ona uwolni w budżecie państwa pewne środki finansowe, krótko mówiąc, na inwestycje.
Ale w naszych kieszeniach będzie mniej.
Nie, to nieprawda. To znaczy od razu panu powiem,
Nie będzie podwyżek w sklepach?
w jakimś sensie mogą być te minimalne. Będą na pewno korekty, ale trzeba pamiętać, że ktoś rekompensuje tą obniżkę. Ktoś płaci za to. To nie jest tak, że premier z własnej kieszeni dopłaca do tego VAT-u. Wszyscy dopłacają.
To są cały czas nasze pieniądze, absolutnie.
To są, absolutnie ma pan rację i to chcę podkreślić. Więc w związku z tym, że nasze środki finansowe wreszcie zostaną w minimalnym, bo to nie mówimy o dużych kwotach, to jest do 5%, uwolnione na prowadzenie bardzo poważnych inwestycji. No, trzeba pamiętać, że mamy też zagrożenia bezpieczeństwa, podwyższamy te wydatki na obronność. Potrzebne są środki na to, aby wreszcie ruszyć znowu z inwestycjami w służbę zdrowia. Będą potrzebne wkłady własne na pozyskane środki europejskie. To wszystko wymaga zaciśnięcia pasa w obrębie budżetu, aby krótko mówiąc Polska weszła na ścieżkę takiego rozwoju, w którym wszyscy będziemy partycypować. I to jest bardzo ważne.
No dobrze, ale czy za tą decyzją pójdą inne? Dlatego, że do 30 czerwca ceny prądu mają pozostać zamrożone na poziomie sprzed 2 lat.
Natomiast rząd podobno, a nawet nie podobno, przygotowuje się jednak do uwolnienia cen energii elektrycznej, czyli kolejne podwyżki.
Tu mam inne zdanie niż w tym temacie pierwszym. Uważam, że ochrona rynku i gospodarczego, i konsumentów, tych, którzy bazują, krótko mówiąc, albo muszą korzystać, są przymuszeni do korzystania z energii elektrycznej, wymaga pewnej ochrony. W związku z tym tu takiej łatwej decyzji nie będzie i nie przewiduję, nie uważam, że tak się stanie, że ceny zostaną uwolnione, będą rynkowe, dlatego że dla wielu podmiotów gospodarczych, ale także gospodarstw indywidualnych byłaby to sytuacja dość groźna. Więc jeżeli chodzi o moją opinię, jestem zwolennikiem, aby jednak w sposób bardzo punktowy, ale pewne obszary ewidentnie chronić.
No to teraz o naszym bezpieczeństwie, bo trochę pan wywołał ten wątek przed chwilą. Tak sobie śledzę wypowiedzi w zasadzie wszystkich polityków w ostatnich tygodniach i pewnie pan też to dostrzega, że znakomita większość z was, najważniejszych polityków w naszym kraju, informuje nas, że właściwie konflikt z Rosją jest nieunikniony. Jak my to mamy rozumieć jako obywatele? Bo wszyscy politycy mówią o tym tak, jakby to było trochę sprowadzone do tego, że no w zasadzie w weekend musimy zrobić zakupy, wiadomo, zaplanujmy to już, miejmy to z tyłu głowy.
Dosłownie. Dosłownie. Trzeba rozumieć to dosłownie. Zagrożenie jest poważne. Ja nie przewiduję w chwili obecnej, ale trzeba przewidywać możliwość każdej agresywnej postawy Rosji, jeżeli chodzi o także państwa graniczące z Rosją. Dotyczy to nie tylko byłych, podkreślam, byłych republik radzieckich, ale dotyczy to także tego obszaru, w którym partycypuje Unia Europejska i NATO w chwili obecnej już w 100%. Więc te zagrożenia są realne. Rosja jest rozhuśtana, jeżeli chodzi o politykę, ale rozhuśtana celowo. Aktywności Putina są związane nie tylko z tymi wyborami, które są przed nami, które są z oczywistych powodów niedemokratyczne, natomiast jest rozhuśtana także na skutek rozmaitych aktywności świata zewnętrznego i mówię tu na przykład o tych cały czas niewystarczająco skutecznych sankcjach. Więc Rosja bez wojny, bez konfliktu, bez napięcia, bez agresji de facto nie istnieje. Stosunek Putina do Nawalnego i morderstwo Nawalnego było tego tylko takim dowodem. Jeżeli chodzi o rozpychanie się Rosjan w Europie, widzimy to także po partycypacji, podkreślam, pewnej partycypacji, także w rozmaitych protestach, które przelały się przez Europę Zachodnią i będą się przelewać. To jest wspieranie rozmaitych partii politycznych w wyborach we Francji, we Włoszech, także w Niemczech. I widzimy tą partycypację finansową niezwykle groźną.
No ale widzimy też oczywiście takie działania hybrydowe, czyli to, o czym pan powiedział, to bez dwóch zdań.
Niezwykle groźną.
Natomiast jak ten konflikt mógłby wyglądać? No bo trudno sobie wyobrazić, że nagle armia rosyjska przekracza na przykład polską granicę?
Nie ma takich potrzeb, patrząc z punktu widzenia Rosji, aby fizyczne przekroczenie granicy oznaczało agresję. Ta agresja może mieć charakter hybrydowy. Ona może mieć charakter sabotażowy, ona może mieć charakter punktowy. Natomiast musimy być na to gotowi. Musimy być na to gotowi, aby...
A jesteśmy?
Jeszcze nie. To znaczy cały czas w Europie istnieje słuszne przekonanie, że zlekceważyliśmy te ostatnie dwie dekady, patrząc na Putina jak na postać, która aspiruje do przynależności do świata zachodniego.
No Polska raczej nie, być może Zachód.
Polska raczej nie, ale obserwowałem zwłaszcza Niemcy, zwłaszcza postępowanie Schrödera, a potem jego udział w rozmaitych biznesach Putina i patrzyłem na to z niepokojem, nie na to punktowo, tylko jak sami Niemcy niewłaściwie reagują na tą sytuację. Z jednej strony byli zdumieni, ale z drugiej strony niczego nie zrozumieli przez ten fakt tej zależności. No dzisiaj jest zdecydowanie lepiej, ale czas stracony to czas stracony.
To kto będzie, panie prezydencie, właśnie nowym albo nowym starym prezydentem Wrocławia za miesiąc?
Sam jestem ciekaw, natomiast to, co mnie najbardziej interesuje, to cały czas debata o mieście. Mamy także w Polsce, rozmawialiśmy o zaniedbaniach w Europie, także we Wrocławiu mamy zaniedbania dotyczące prawdziwego zdarzenia debaty o Wrocławiu.
Tak.
Dotyczy ona komunikacji, dotyczy gospodarki komunalnej, dotyczy także usług, dotyczy urbanistyki. Na pierwszym miejscu zresztą bym tą urbanistykę wymienił. I od razu panu powiem, obserwowałem taką debatę, która odbywała się tu na południu, gdzie jesteśmy, bardzo blisko Karkonoskiej, dotyczy Zwycięskiej, tam Grota Roweckiego, Ołtaszyna, etc., etc.
Tak, była taka debata, zgadza się.
Fantastyczna debata o tym, jak uwolnić tą część miasta od tej sytuacji obecnej, jeżeli chodzi o komunikację. I można to zrobić 2-3 lata. Można to zrobić. Oczywiście nie uwolni się całkowicie, nie będzie pusto, ale będzie zdecydowanie przyjemniej i prościej i efektywniej niż jest w chwili obecnej. I to mnie najbardziej interesuje. Interesuje mnie, aby Wrocław nie stał w miejscu, aby wspierać projekty, które będą czyniły z Wrocławia miasto bardziej ekologiczne, bardziej zielone, bardziej przyjazne, lepiej wyposażone w usługi, z lepszą dostępnością do służby zdrowia, zwłaszcza tej podstawowej opieki. To się wszystko da zrobić. To się wszystko da zrobić.
To kto będzie prezydentem?
No zobaczymy, zobaczymy.
Bogdan Zdrojewski.
Wzdycham, wzdycham, ale nie przez przypadek, bo tak, bo Wrocławiowi życzę zdecydowanie najlepiej, jak to można wyrazić.
Tak, pana odpowiedź jest naprawdę intrygująca.
Jestem przekonany, że bez względu na to, kto wygra te wybory, będzie chciał temu Wrocławiowi pomóc, natomiast nie wiem, czy będzie umiał. A dla mnie to jest najważniejsze, żeby oprócz chęci były też kompetencje.
Bardzo jestem ciekaw komentarzy po tej dzisiejszej rozmowie. Poseł Koalicji Obywatelskiej, były prezydent Wrocławia Bogdan Zdrojewski był gościem rozmowy dnia. Pięknego dnia życzymy.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.